On teraz robi drugą część, która będzie dla nich jeszcze gorsza, bo dotyczy bardziej współczesnych, bieżących wydarzeń tu. Mówię, bardzo solidny, bardzo dobry historyk, który nie poddaje się. Ta fala nienawiści, która na niego... Przecież to jest wiekowy człowiek, on ma prawie 80 lat. Całkowicie jasny umysł, umysł cały czas pracuje, on się nie poddaje i on się nie poddaje. Trzeba go chronić za wszelką cenę.
Jak zakłamywano historię Powstania Warszawskiego? Kto za tym stoi? Komu i czemu to służy? Na te i inne pytania odpowiadają książki Leszka Żebrowskiego Paszkwil wyborczej oraz Warszawa 44. Polecamy również w poszerzonym pakiecie Powstanie Warszawskie.
Znam autora bardzo dobrze od bardzo, bardzo wielu lat i jest to jeden z najlepszych polskich historyków doby obecnej. W podręczniku nie ma tego, co ta druga strona im się zarzuca, co wymyślają. Dla tej głupiej gawiedzi, która wychodzi na ulicę i wrzeszczy tam Czarnka zniszczyć, spalić na stosie, bo tu nam takie rzeczy napisał, jest pierwsze pytanie. Czytałaś? Czytałeś? Nie. Jest to w podręczniku? No, wszyscy o tym piszą, że to jest. Po pierwsze, nie wszyscy piszą, a po drugie sprawdź, zobacz. Tego w tych podręcznikach jego nie ma. On teraz robi drugą część, która będzie dla nich jeszcze gorsza, bo dotyczy bardziej współczesnych, bieżących wydarzeń tu. Mówię, bardzo solidny, bardzo dobry historyk, który nie poddaje się. Ta fala nienawiści, która na niego... Przecież to jest wiekowy człowiek, on ma prawie 80 lat. Całkowicie jasny umysł, umysł cały czas pracuje, on się nie poddaje i on się nie poddaje. Trzeba go chronić za wszelką cenę. Większość szkół prawdopodobnie podręcznik odrzuci, będzie narzucone z zewnątrz przez tych broniarzy i innych tych wydwiżeńców sowieckich w tych strukturach nauczycielskich, ale to jest rola nasza, rodzin. Kupujecie swoim dzieciom czy wnukom, ale kupujcie nie jeden podręcznik, tylko dwa czy trzy, jeśli was stać. To nie jest majątek. I rozdawajcie innym w środowisku. Niech się zapoznają. I ci, którzy będą dziamgać, krzyczeć, tam wyzywać, proszę bardzo, masz, przeczytaj, po tygodniu porozmawiamy. Ale po tygodniu, jak przeczytasz. Bo większość tych oni nawet jak się wypowiadają, ja tego nie czytałem, ale to jest mowa nienawiści, to jest przeciwko nam. A przecież to tak jak ta Wanda Traczyk-Stawska mówi, że oni w powstaniu to walczyli o prawa LGBTQRWA+. Oto było Powstanie Warszawskie. I taką babę się pokazuje, lansuje się, to ma być wzór, a jak my tam coś od niej nagrywamy, to bohaterkę deprecjonują. Co to znaczy bohaterkę i co to znaczy deprecjonują? Mówienie o kimś prawdy to jest deprecjonowanie. Sama się deprecjonuje. Jeśli była wszędzie i robiła wszystko, to jest oczywiście fizycznie niemożliwe. Nie była wszędzie, nie robiła wszystkiego, która mówi, że no Niemców nie wolno ruszać w tej chwili o reparacje. Dlaczego? No bo Niemcy nam pomagali.
Proszę posłuchać powstańców warszawskich, ostatnich żyjących, co o tym myślą. Światowy Związek Żołnierzy od razu się od niej odciął, że to, co ona mówi, nie ma z nami nic wspólnego. Ona tam nie ma wstępu. Ale w TVN-ie i w Gazecie Wyborczej to jest gwiazda, gwiazdeczka, co najmniej. No jaka ona mądra, jaka ona bohaterska, jak jej opowieść wygląda. Jak wybuchło powstanie, to ją ktoś wysłał z karteczką do dowódcy na jakąś tam barykadę. No ja tam poszłam i ten dowódca zobaczył, że ja taka dzielna jestem, to wziął broń, dał mi i ja zaczęłam strzelać do Niemców. Broń w powstaniu była cenniejsza od życia. O broń ludzie zabijali się, nie między sobą, ale jeśli ktoś zginął na barykadzie, był pod ostrzałem, to następni powstańcy czołgali się, żeby tą broń jednak po nim odzyskać. Często było tak, że dwie, trzy osoby zginęły, zanim tą broń z powrotem przyciągnęli do siebie. A tu taka dziewczynka z warkoczykiem poszła, tam 1,25 m w kapeluszu i w tym warkoczu zwiniętym w koka. I ona dostała od razu karabin i biła tych Niemców na wszystkie możliwe sposoby. Ale Niemcy nam pomagali. A ona walczyła o ideały LGBTQRWA+. I teraz ludzie, my się z tego możemy śmiać, ale młodzi ludzie widzą taką tęczową, starszą damę bez godności, no bo to tak właśnie wygląda, to jest dla nich ideał. Ona krytykuje obecny rząd, a jak obecny rząd krytykuje, to ona jest dobra. Rząd można krytykować i trzeba, ale racjonalnie wiedzieć za co i kto to robi, w jakim interesie. Ale jeśli ktoś taki jak Wanda Traczyk-Stawska wychodzi i krytykuje właśnie w ten sposób, że Niemcy to nam pomagali, a w powstaniu to walczyliśmy o to, żeby odchyleńcy niemoralni mieli prawa szczególne, bo to nie są prawa. To są przywileje, oni nie walczą o prawa. Prawa mają takie same jak my. Konstytucja jest jedna dla wszystkich, ustawy są jedne dla wszystkich. Oni nie chcą prawa, oni chcą przywileju. Jeśli znikoma mniejszość chce mieć przywileje, to znaczy, że większość tych przywilejów mieć nie będzie. I co się wtedy dzieje? Jest nierówność wobec prawa. Są lepsi i gorsi. I tu ta powstanka, czy powstanica, jak ją nazywają, ona jest teraz tym odnośnikiem patriotyzmu, postępu, Europy i QRWA+ właśnie, dokładnie tego. Ona powinna sobie z tym dać święty spokój, bo jej to już nie <laughs> powinno dotyczyć, sfera obyczajowa. Ale może coś jest na rzeczy. Chcę Państwa dobijać, ale my nie mamy przyszłości. Będziemy mieli wtedy, jak coś będziemy robili. Jeśli nie będziemy, to nam przyszłość narzucą. Taką będziemy mieli przyszłość, jaką nam wyznaczy na przykład Tusk, jaką nam wyznaczy Europa ta biurokratyczna, że będziemy popychadłem, będziemy dostarczycielem siły roboczej. Będziemy nikim. Nie mając własnej inteligencji, nie mając własnych nauczycieli, nie mając własnej kadry naukowej, nie mając własnych polityków, bo 3/4 z nich to jest korumpowana, sprzeda się wszystkim. Czy Państwo myślą, że teraz, gdyby nie ta wojna, gdyby nie to i na przykład Putin by to wygrał i na przykład by zajął terytorium aż do Odry, aż do Łaby, do granicy dawnej strefy wpływów i powiedział tak, no towarzysze, Mieliście tu 30 lat, robiliście co chcieliście, ale teraz widzicie, matiuszka Rosja to ona do was wróciła. I teraz wy wracajcie do niej. Ilu z nich by pobiegło prędzej niż nam się wydaje, do nowego pana? 1122 km do Moskwy na wschód, 1122 km do Brukseli na zachód i tu i tu się potrafią kłaniać z dnia na dzień. Zmieniliby orientację? Człowiek, który nie ma kręgosłupa, to jest taki. Ukłoni się wszystkim i pójdzie wszędzie. I poszliby tam. Strat moralnych nigdy się nie wyliczy, nie pokaże, bo to jest po prostu niemożliwe. To jest ta część strat, ta gehenna, która jest niefinansowa. Nie powiemy, że gwałt na kobiecie to kosztował na przykład 10 tysięcy złotych, prawda? Nie powiemy, że zabójstwo dziecka siekierą w głowę, czy rozstrzelanego gdzieś tam pod ścianą, to nie jest tylko ofiara jako taka, ale że ma wymiar jakiś moralny i inny. Tego nie oszacujemy. No nie można tego powiedzieć, że jedna ofiara kosztuje tyle, że standard można prowadzić. Do 5 roku życia tyle, do 15 tyle, do 25 roku życia nie. To są tylko i wyłącznie straty materialne, wymierne, które w przybliżeniu można pokazać i wyliczyć. Najprawdopodobniej nic z tego nie będzie, chociaż racja jest po naszej stronie, nie ma żadnych dokumentów, że nawet Polska Ludowa Komunistyczna się tego kiedykolwiek zrzekła. Natomiast bo w tego typu sytuacjach decyduje siła. To nie my mamy siłę, tylko Niemcy mają siłę. Ale korzyścią z tej całej sytuacji, z podniesienia tej kwestii, nawet z takim opóźnieniem jest to, że świat się dowiaduje o zbrodniach niemieckich. Że świat o tym dyskutuje. Polacy chcą od Niemców. Za co chcą? I nagle patrzą, o, to tam ludzi mordowali. A przecież Niemcy mówią, że to nie my. Polacy sami ze schodów spadali. I tak jak za Żydów płacą, za innych płacą, ale za Polaka to już nie. Jeśli polska mniejszość mieszkająca w Niemczech nie może odzyskać własności znacjonalizowanej przez Göringa, przez III Rzeszę i to obecne państwo demokratyczne, prawne, europejskie, nie wiadomo jakie utrzymuje to, no przecież my to wtedy zdobyliśmy. To, że była Trzecia Rzesza, to nieważne, ale jesteśmy państwem prawa. Szanujemy zasady własności. To tak jak Szwedzi mówią, nie oddamy tego, co zrabowaliśmy w potopie, bo to jest nasze. A dlaczego to jest wasze? No bo jest przedawnienie. Jak byłem, pamiętam, w Uppsali oglądałem Kopernikana i przewodniczka nam tłumaczyła, no wy takich zbiorów nie macie po Koperniku, jakie my mamy. No to my na to, ale to powinniście oddać, bo to jest zrabowane. Ale to było dawno, proszę pana. Dawno, no tak, jak dawno to można. Są książki jeszcze, jak kogoś interesują. Posłużę się hasłem, które zawsze działało. Kto nie kupi, ten z Wyborczej.
Jak zakłamywano historię Powstania Warszawskiego? Kto za tym stoi? Komu i czemu to służy? Na te i inne pytania odpowiadają książki Leszka Żebrowskiego Paszkwil Wyborczej oraz Warszawa 44. Polecamy również w poszerzonym pakiecie Powstanie Warszawskie.
Czy każde wydarzenie, gdzie w grę wchodzi broń, są dwie strony, które do siebie strzelają, czy każda tego typu akcja, że jest strona napastnicza, jest strona, która się broni, dochodzi do wymiany strzałów, jest od razu powstaniem? Oczywiście nigdy tak nie było i być nie powinno, ale to się zmienia. Zmienia się w ten sposób, że można wyzyskać w propagandzie niewiedzę i całkowitą obojętność wobec wiedzy.